Mieliśmy dzisiaj okazję przeprowadzić debatę na temat pomysłu ministerstwa, projektu pilotażu skrócenia czasu pracy. Bardzo ciekawe spotkanie merytoryczne, głosy zarówno ze świata nauki, biznesu.
Bardzo cieszę się ze spotkania, dlatego że dla badaczy kontakt z praktykami gospodarczymi, z przedsiębiorcami jest ogromnie cenny. My się od nich uczymy i po cichu mam nadzieję, że również oni od nas się troszeczkę uczą. A poza tym jest to okazja do poznania się i ewentualnego podjęcia współpracy, dlatego że są takie granty, projekty, które wymagają współpracy i ze strony instytucji naukowych, i ze strony tak zwanej społecznej.
Dzisiejsza debata poświęcona tematowi skracania czasu pracy pokazała, że ten obszar jest obszarem żywym, budzącym emocje wśród przedsiębiorców, ważnym. I myślę, że to, co było kluczowe w naszej dzisiejszej debacie, to elastyczność. Rynek pracy jest tak skomplikowany, nasze potrzeby jako pracowników, pracodawców są tak różne, że właściwie chyba tylko poprzez elastyczność możemy budować rozwiązania, które będą służyły wszystkim grupom i mogły też się spinać biznesowo, gospodarczo.
Dzisiejsza debata jest jedną z cyklu debat, które planujemy w ramach Polskiego Towarzystwa Gospodarczego. Przedsiębiorcy bardzo energicznie podeszli do tego tematu, wywołuje on wiele emocji, gdyż nie oszukujmy się, w tym temacie chodzi o koszty, o pieniądze. Skrócenie czasu pracy będzie miało swoje konsekwencje dla funkcjonowania firm i przede wszystkim dla rozliczenia czasu pracy pracowników, a także ceny produktów końcowych, które te firmy produkują.
Myślę, że też ciekawe wnioski, dzięki którym sformułujemy propozycje naszych pomysłów i przemyśleń do ministerstwa.